Zapraszam na top 6 mang, które spodobały mi się w 2022 roku. Miejsce szóste. Gal i Bocchi. Dwutomowa seria od Dango o przyjaźni. Poznajemy w tej mandze trochę subkulturę gyaru. Miejsce piąte. Detektyw Sasaki. Jednotomówka od Waneko, która potrafiła mnie wciągnąć tak, że aż połamałam grzbiet. Jeśli ktoś lubi mroczną fabułę, to polecam. Miejsce czwarte. Sprzedałem swoje życie za 10 tysięcy jenów rocznie. Trzytomowa seria od studia LTG. Manga skłania do refleksji nad życiem i zastanowienia się, ile ludzkie życie jest warte. Miejsce trzecie. Bluefobia. Kolejna jednotomówka od Waneko w tej topce. Manga idealnie wpasowuje się w obecną sytuację, czyli kryzys energetyczny. Miejsce drugie. Odrodzony jako Galareta. Seria od JPF-u. Kupiłam tę mangę z polecenia i spodoba mi się, chociaż to nie moje klimaty. Manga ma ładną kreskę i ciekawą fabułę. Jeśli ktoś lubi fantasy, to pozycja dla niego. Miejsce pierwsze. Ranma 1/2. Kolejna manga od JPF-u autorstwa Rumiko. Gdybym przeczytała tę mangę rok wcześniej, to na pewno by znalazła się w topce w zeszłym roku. Zabawna komedia, gdzie ciągle leje się wodę. Dosłownie. Jest dużo walk, przez co wszystko, co może, jest nazywane bojowe. To były mangi, które spodobały mi się w 2022 roku, chociaż były wydane wcześniej. Jeśli chcecie zobaczyć moje top mang wydanych, to odniesienie znajduje się w prawym górnym rogu, ewentualnie w opisie. To by było na tyle. A was jakie mangi zaskoczyły? Napiszcie w komentarzu.
I know you told your friend you're not okay. And tell me what's wrong and why you never said you felt that way. And guess you're trying to stay strong and fake a smile.